Siema, w kolejnym filmie. Zbliża się pora oprzętu i widzę, że światło jest dobre. Także pokażę wam miśki, bo wczoraj, wczoraj zgłosiłem je na sprzedaż. Uma, spokojnie, uciekaj z tym jęzorem. Trzy miśki zgłoszone są na sprzedaż. Jeden misiek, drugi misiek, trzeci misiek, ta muma i ten hart. Cena, jaką mi powiedzieli, poubojowo to jest dwadzieścia jeden osiemdziesiąt za kilogram na dzień pierwszego sierpnia. No i zobaczymy, jak one się wybiją. Ładne to są, ciekawe ile będą ważyły. Jak obstawiacie, który będzie najcięższy? Ten? Teraz wam je z tyłu pokażę. Ten. A może ten. Wysokościowo jak się macie? Podobnie. Jakie ma policzki ładne. Takie pulchniutkie policzki ma. No tą śnupę to ty masz, byk. Ha, wygląda tak. Czyli sama skóra i kości. Mięsa to tu na nim nie ma. Tu, tu mają bałagan. Eh, tak jak mówiłem, jeszcze przed oprzętem, przed wyrzucaniem obornika. Tutaj jest pierwszy misiek. No, misiek ma ładne pośladki. Piękne pośladki ma misiek. Zobaczcie, jakie twarde. Wyćwiczone. Nie omija dni pośladków na siłowni. Kolejny jest ten szary. Ten szary ma już mniejszy poślad. Ale kilogramowo dużo gorzej nie wyjdzie od tego. Ciekawe jak klasowo. Muma. Muma. Ej, weź mi się posuń, muma. Muma od tyłu wygląda tak.
Dobra, mama. Ładnie wyglądasz, wiesz? Piękna krówka. I ostatni misiek. No, misiek. Już ma złe światło. Misiu, e, po, posuń się trochę. Będzie lepsze. A, trzeba drzwi przymknąć trochę. Bo cię na kamerze od tyłu nie złapiemy. Cio! O. Teraz się ładnie na kamerze uchwycimy. Też ma poślad Afryka Bambaataa. Te wszystkie trzy sztuki równe mniej więcej. Będą pewnie klasowo-wagowo. No i widzicie, poślad też twardy. <laughs> Spokojne wszystkie sztuki. I mają po nie przyjechać, dzisiaj jest drugi, trzeciego w środę albo czwartego w czwartek. To wam też załadunek nagram. Jedzie samochód po bydło. Dzisiaj jest trzeciego e, sierpnia. Dobra. I ładujemy. Ciąg! O! Patrz! Łupku. H F, przeleciałeś trochę. Weź się trochę. No, no, trochę, weź. Musisz po tej pochylni wejść. No. No, dobrze. O, dobrze. Teraz, dawaj. Dawaj, no, o. No, poszedł. No i pięknie. Szedł. Teraz tego sobie wyciągniemy. Te łatwiejsze, które mają rogi. Nie! Pod spodem nie przeleziesz. Rzu- Rzuć tego. Umek. Nie. Tu nie. Tu nie. Tu. A przełóż, przełóż, przełóż. Nie tu. Nie tu. Tu się cofnij. Cofnij się. Tu. Nie, bo będzie się chciał przycisnąć. Niech nie luzuje. No, byku. E, do tyłu. Do tyłu. Tu nie przejdziesz.
No cofnij się, cofnij się, cofnij się. Cofnij się, cały się cof, cofnij. No, no. Ciąg. O, pięknie, idziesz, idziesz, idziesz. Pod górkę, pod górkę. Delikatnie. Powoli do przodu. No, pomyśl sobie chwilę. Co i jak. Jak wejść, żeby było dobrze. I pakuj się. No i lepiej od H F A. Brawa dla ciebie. Teraz ten. Tylko muszę trzynastkę do odkręcenia ogniwka wziąć. Na balu jest. A, patyczek mi został gdzieś. No. Rzuć patyczek. O kurde. No, delikatnie. A, którą bym nie, nie przypiął, bo się zastanawialiśmy, czy z tej, czy z tej. I tak mu górą po grzbiecie linka się smykła. E, e, nie tam. Już ładnie przekładałeś ten łeb. No, powoli do przodu. Pomyśl sobie, na spokojnie. Żebyś to dobrze zrobił. I się nie poślizgnął. Bo jak się wywalisz, będzie wstyd. No. Powoli.
O, bo tu chodzi za tym.
No. No. Powolutku. Dawaj na górę. Spokojnie. osiemset, może dziewięćset one lizną. Za blisko nie stać. Żeby kopytem nie sięgnął. Elegancko. Trzecia sztuka. Tylko z tej strony, Mumek, z tej strony. Czekaj, było nie przechodzić.
No, je tu. Nie. Tu nie. O właśnie, prze, przełóż łeb. Nie, ty, fu, wróć. Daj. Nie tu. Od, odejdź. No. No, dawaj, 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 w tę stronę. Nie z tamtej. Wejdź. Nie, tu nie. Czekaj, tu nie przejdziesz. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Proszę cię, cofnij się. No. W drugą. No, w drugą, w drugą, z drugiej, z drugiej przyjdź, z drugiej. Bo ja się nie będę odpinał. Ty za duży jesteś jednak. No, z tej strony idź.
Tu się akurat ślizga i się boi.
Haha, na szybko bym mógł go przepiąć. Popuść! Ciąg! Teraz. No, teraz możesz. Już masz drogę prostą. No. Delikatnie, powolutku, pomalutku. Bez stresu. Nie stresuj się, byku, nie stresuj się. Poklepiemy go trochę, żeby pies nie czuł. No. No. Dawaj. Dawaj, nie wstydź się. Namyślaj się, no. Tam pod górkę. No, elegancko. Dwa kopytka już są na rampie. No. No, dawaj. No nie schodź, byku, e. No, weź. Ach. Jak antylopa. I ostatnio idzie mu.
Poczekaj, poczekaj. No możesz.
Ty masz ładną obróżkę.
No tam.
Nie, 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 muma, tu, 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 tu nie idziemy, nie idziemy, nie, nie idziemy tu, nie. Do tyłu się musisz wycofać. Pięknie, cofaj się do tyłu. Wsteczny i jedyneczka i jedziemy.
No.
Zaparcie i do.
O. No. Delikatnie. Dawaj. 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 Wierzę, że ty najlepiej pójdziesz. No. A. Z gracją. H F na końcu stryczy. Weź się posuń, muma. Misiek. Papa. I pomieszczenie prawie, że puste. Mumy tu bramę chciały sforsować. O co chodzi? Co? Jakiś problemik? Macie? Byki pojechały. Właściwie to byki i jedna muma, czyli bydło. A to bydło się pasie. Nie? Dobra trawka. Ładna pogoda. Na pasenie się. Kurczoki. Ale znowu u bydła. No i zwiedzają wszystkie pomieszczenia. No. Te dwie plujące mumy zostały. Najbardziej to chyba ta. Cały czas mu i mu i mu. Nie? Fakturkę już mam. E, wszystko mam e, policzone, także wrzucam wam teraz, jak te sztuki wyszły.
I z tego co widzieliście, najlepiej za kilogram wyszedł ten misiek, a najwięcej zapłacili za tego ostatniego, bo najwięcej też ważył. I różnica między tym a tym była osiemset złotych. Ten kosztował dziesięć sześćset, a ten ostatni kosztował jedenaście prawie pięćset. Także tak one wyszły. Sami ocencie, czy dobrze, czy źle, no, w zależności od rejonu. Hmm. Bo w różnych rejonach różnie płacą. Na nasz rejon myślę, że cena jest dobra. Chociaż nie pytałem handlarzy, ile teraz za wagę żywą płacą. Ostatnio kuzyn jakieś tam jałówki sprzedawał, no to jedenaście mu liczyli. A właśnie, ta muma z racji wieku, bo już chyba miała trzydzieści cztery miesiące, zakwalifikowała się jako krowa, także złotych pięćdziesiąt, przynajmniej mniej na kilogramie w stosunku do jałówki. No i ten też przekroczył trzy latka, ten szary, co tu stał. Te dwie sztuki najstarsze były. A w sumie nawet nie wiem, ile te miały. Dobra, teraz wam wrzucę, ile ten miał, pierwszy misiek miesięcy i, i ile ten ostatni. Tak dla porównania. No i co? Myślę, to wszystko w tym filmie, więc standardowo, jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!